Witam, witam was w dzisiejszym odcinku, czyli losowy skin w tym sezonie. Jest to ostatni challenge w tym sezonie. Więc tak, to są bronie szare. Potem mamy w karnecie podejrzewam chyba POE, więc to będą bronie zielone, niebieskie. Potem będą fioletowe, legendarne i mityczne. Dobra, widzowie, zobaczymy zaraz, jakie bronie nam wypadną. Dobra, ale gdzie byśmy polecieli? Ja nie wiem, tak szczerze. Dobra, wiem, mam pomysł. Dobra, lecimy sobie na tą stację paliw. Bo przeczuwam, że będziemy mieli jakieś dobre bronie. Imperator, czekajcie. Szara, zielone. O nie, to są fioletowe bronie. A fioletowe bronie teraz trochę ciężej jest zdobyć niż wcześniej, tylko że wcześniej było można je zdobyć z duszków, ale duszków nie ma już. Dobra, sobie. Antena. Antena. Stamtąd powinien polecieć. Jezu, kiedy klif jest wielki. Użyjemy tego, dopóki nie zdobędziemy tych... Widzowie. Widzowie. Nie, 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 widzowie, ale fart. Do widzenia. I właśnie dlatego tu poleciałem, dlatego że jak mamy teraz te lepsze trochę bronie, to właśnie tu jest, to są te skarby. Zaraz tu wrócimy po to, po właśnie sobie mapę. Duszki, chodzi o to, że ich nie ma, po prostu one są wyłączone z jakiegoś tam powodu. Pewnie jakiś bug z nimi były, zostały wyłączone.
Huhuhu, widzowie, dobra, mamy taki dobry loot. I ogólnie, widzowie, mamy dwie próby, to zapomniałem jeszcze dopowiedzieć. Mamy tylko dwie próby na zrobienie tego challenge'u. No Jezus, jacy spamerzy. No widzowie, jeszcze jedna próba. Ej, widzowie, jesteśmy z powrotem. Ostatnia próba. I kończy się ostatni challenge w tym sezonie, widzowie. Dokładnie ostatni challenge w tym sezonie. Już jutro, kiedy wy to widzicie, jest event. Dokładnie, dosłownie za 24 godziny. Bo jutro o godzinie 20, a ten film też wlatuje o godzinie 20, więc dokładnie za 24 godziny. Ach, nie mogę się, widzowie, po prostu doczekać. No nie, coś leci najgorzej. I czekajcie, widzowie. Bo tam w tej jaskini czasem nie ma tych ulepszonych skrzynek. Ja nie wiem.
Dobra, widzowie, musimy niestety wziąć broń, więc dopóki nie znajdziemy broni, musimy używać broni tej. No nie, dobra widzowie, dajmy jeszcze jedną szansę i wylosujmy jeszcze jedną postać. Dobra widzowie, uwaga, uwaga, jaki będziemy mieli skin i jaka rzadkość broni. O nie, szare bronie. To dobrze, ale też i źle. Ogólnie widzowie, ten film jest nagrywany na zapas, więc jeśli coś się w ciągu tego dnia pojawiło, to raczej będziecie mieli to na postach. I wszystkie rzeczy dotyczące nowego sezonu i nowości będą na postach, dlatego że właśnie te filmy, które nagrywam teraz, one są nagrywane na zapas, więc zapraszam na pościgi. A ty co tu masz za jakieś glitcha? Proszę, umieramy. Też jest skrzynek, tylko będziemy skrzynki będziemy tylko otwierać po leczenie, bo i tak nasze bronie leżą tylko na ziemi. I widzowie, jeszcze w ciągu, jak robiłem chwilę przerwy od nagrywania tych filmów na zapas, to zmieniłem sobie kolor do Mustanga i opony. Myślę, że wyglądają fajnie.
Dzień dobry. O ty, o ty. Pff, a znaczy ja mam blast, miał jetpack. Dobra, ale chociaż zostawił Mustanga, bo nie lubię, jak mi ktoś zabiera mojego Mustanga. Więc gościu, pożałujesz tego, że go zabrałeś. Ogólnie chyba jest Fortnite zbagowany. Yes. Oczywiście jetpack możemy używać, dlatego że on nie jest żadnym tutaj bronią, tylko jest rzeczą do movementu. Przepraszam bardzo, ale co to ma być? Proszę pana. Gdzie pan leci? No, zdecyduj. Jeszcze X leci, nie? Gdzie lecisz?
Jest jak blisko, widzowie. Jak blisko. Widzowie, dobra, widzowie, trzeci raz już nie chcę tego mieć, tak szczerze. Już zróbmy chociaż jeden challenge, widzowie, od dawna bez niszczyciela gwiezdnego. No nie. Dobra, widzowie, no było blisko znowu niszczyciel, ale dużo osób nas podjechało, ale no, ostatni challenge właśnie dobiegł do końca. Widzimy się jutro o godzinie 10 rano w ostatnim odcinku w tym sezonie. Jutro o godzinie 20 w evencie i w niedzielę już w nowym sezonie.